Elo Matoł, dzisiejszy Teleexpress w całości poświęcimy wielkiemu wydarzeniu, jakim jest rozpierdol panujący w całym kraju spowodowany przez koronawirus. Od ciągłego siedzenia w domach ludziom zaczęło odpierdalać. Wyszli na ulicę i zaczęli się napierdalać po mordach. Kazik, opowiedz nam, jak się sprawy mają we Włocławku.
A chuj wie. Ja jestem teraz w Szczecinie, no i tutaj burdel w chuj. Nagrałem telefonem, jak się żule biją, ale podobne rzeczy się dzieją cały czas. Nie można nawet wyjść do sklepu, bo ktoś ci spuści w pierdol. Pozdrawiam ziomków, jedzcie paprykarz, elo.
Dzięki, Kazik. Sytuacja wygląda podobnie w całej Polsce. Dzieci, które nie poszły do szkoły, są dręczone przez starszych kolegów. Jak wiadomo, dzieci są odporne na koronawirus, ale na wpierdol już nie. Sławku, opowiedz nam, dlaczego dręczysz dzieci?
Byłem taki wkurwiony, że jakbym komuś nie przyjebał, to bym dostał pierdolca.
Na szczęście pan prezydent Andrzej Duda wziął sprawy w swoje ręce. Dzisiaj rano wygłosił swoje oficjalne stanowisko, w którym nakazał policjantom pilnować porządku i karać nieposłusznych obywateli. A kurwa, wypierdalaj na ulicę, zobacz jaki burdel, idź wpierdolić komu trzeba, bo cię wodą zaraz zaleje. Na skutki decyzji prezydenta nie trzeba było długo czekać. Teraz oprócz napierdalających się wszędzie obywateli, mamy również napierdalających wszystkich stróży prawa. Sytuacja na drogach też nie jest ciekawa. Cała A dwa jest zakorkowana z powodu pojebów za kółkiem, którzy demolują autostradę. Radzimy nie wychodzić z domu, a tym bardziej na ulicę. I to by było na tyle. Ja zapierdalam na siłownię, a potem na rodzyny, nara.